Kłosowicz.
18 grudnia ubiegłego roku podjęto uchwałę o przystąpieniu gminy Wolsztyn do euroregionu Sprewa Nysa Bóbr. Obecnie, zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami oraz przyjętym programem Ekorozwój, omawiane są sprawy realizacji projektów transgranicznej wymiany młodzieży pomiędzy poszczególnymi szkołami i instytucjami. Na spotkaniu były obecne najbardziej kompetentne osoby, to znaczy przedstawiciele szkół podstawowych i średnich, klubów sportowych, Wolsztyńskiego Domu Kultury, Muzeum Regionalnego oraz Biblioteki Publicznej. Z drugiej strony stołu obrad zasiedli natomiast pani Alicja Kłosowicz, przedstawiciel organizacji PHARE oraz pan Mieczysław Kijewski, kierownik programów współpracy młodzieży. Na spotkaniu zaoferowano przede wszystkim pomoc finansową dotyczącą kosztów przejazdu i utrzymania młodzieży. Konkretne wnioski należy złożyć do końca lutego w siedzibie Stowarzyszenia Gmin Rzeczypospolitej Polskiej w Gubinie.
Projekty i wnioski udzielić polsko-niemiecka współpraca młodzieży, to może ona Państwu udzielić tej pomocy w dwóch dziedzinach, a mianowicie w zakresie wymiany szkolnej i w zakresie wymiany pozaszkolnej.
Centrum Medyczne w Rakoniewicach uprzejmie informuje, że w każdą sobotę od godziny 9 wykonywana jest mammografia piersi na najnowszej generacji aparacie amerykańskim Alfa. Badania wykonują radiolog i onkolog z Wielkopolskiego Centrum Onkologii w Poznaniu. W ramach wizyty mieści się badanie mammograficzne, ultrasonografia piersi oraz konsultacja radiologa i onkologa. W razie potrzeby biopsja. Zapraszamy.
Centrum Medyczne w Rakoniewicach rozpoczęło działalność w zakresie wykonywania drobnych zabiegów chirurgicznych, ginekologicznych, chirurgii plastycznej, laryngologicznych. Między innymi usuwanie migdałków, polipów nosa, plastyka uszu, usuwanie krzywej przegrody nosa. Możliwość pobytu matki z dzieckiem. Informacje można uzyskać pod numerem telefonu 061 44 41 122.